Sukcesy moich uczniów, którymi mogę się pochwalić, dały mi taką odwagę, żeby stworzyć kolejny kurs, tym razem kurs do samodzielnej nauki języka francuskiego, do którego Cię zapraszam. Kurs, o którym za chwilę Ci powiem, to, tak jak przed chwilą powiedziałam, kurs do samodzielnej nauki języka francuskiego. Na pewno się teraz zastanawiasz, czego konkretnie się nauczysz. Konkretnie nauczysz się rozmawiać w prostych, życiowych, codziennych sytuacjach. Będziesz mógł porozmawiać z sąsiadem o prostych, życiowych sytuacjach, o pogodzie, o tym, co robi, o tym, jak się czuje, tak? Tak, żeby już ten kontakt w jakiś sposób nawiązać. Oczywiście będę Cię uczyć takiego francuskiego ogólnego, ale również takiego francuskiego, który będziesz mógł, mogła zaaplikować w sytuacjach konkretnych. W piekarni, w sklepie, na rynku, u lekarza, u dentysty. Więc będziesz się uczył języka w taki sposób zarówno ogólny, jak i konkretny, ale cały czas na całych zdaniach i na całych tekstach, tak żebyś jak najszybciej zaczął, zaczęła mówić po francusku, bo to jest oczywiście bardzo ważne. Teraz powiem Ci, w jaki sposób ta nauka się będzie odbywać, bo wiele osób mnie pyta, no ale jak to nauka przez internet, jak to działa? Zanim jednak Ci to powiem, chciałabym Ci zadać jedno pytanie. Czy miałeś kiedyś albo miałaś w rękach książkę? Książkę do nauki francuskiego, tak jak na przykład taka książka, tak? Zobaczmy.
No, jest sobie książka, coś tutaj jest napisane. Kurs do samodzielnej nauki języka francuskiego, który chciałabym Ci zaproponować, to jest trochę tak jak taka książka, tylko że w internecie. Oprócz tego, że będziesz tam miał zdania, teksty, to do tego wszystkiego będziesz mieć również lektora francuskiego. Ja też oczywiście będę Ci czytać różne rzeczy. Do tego wszystkiego będziesz mieć tłumaczenie na język polski i na samym początku będę Ci również fonetycznie pisać, jak czytać niektóre wyrazy albo niektóre zdania. Będę to pisać w sposób fonetyczny, uproszczony, tak jakbym pisała po polsku, bo naprawdę wiele osób o to prosi, wiele osób po prostu z mojej obserwacji też to wynika, wiele osób nie do końca dobrze słyszy to, co słyszy. Więc taki zapis fonetyczny też się pojawi. Oprócz tego na platformie, bo cały kurs jest umieszczony na specjalnej platformie w internecie, oprócz tego do niemalże wszystkich lekcji będą nagrania wideo. I ja w tych nagraniach wideo wyjaśniam Ci różne rzeczy. Jak odmieniać czasownik, taki czy taki, jak czytać coś, co znaczy takie a takie zdanie. Będę Ci w tych nagraniach wideo analizować teksty, które będziemy czytać razem. Będę Ci mówić, co powtarzać, jak powtarzać, w którym momencie. Również dodatkowo będę Ci mówić w takich nagraniach, jak się uczyć, żeby to było skuteczne. Z tego, co zauważyłam przez wiele lat pracy, niestety nie zawsze też potraficie się uczyć języka obcego i zwłaszcza jest to duży problem dla osób, które uczą się w ogóle pierwszego języka obcego. Więc w nagraniach wideo, które znajdziesz na platformie, powiem Ci, czego się uczyć, jak się uczyć, wytłumaczę Ci, po co są niektóre zadania, jak do nich podejść, jak to wszystko zrobić, żeby to było efektywne. Więc widzisz, problem z taką książką, z takim podejściem klasycznym jest taki, że tu jest jeszcze za mało informacji. To, że ci ktoś da tekst, to nie znaczy, że ty wszystkiego się tego nauczysz. I to też wynika z mojej obserwacji, jak pracuję z uczniami, zauważyłam, że oprócz tego, że dam im tekst, to jeszcze musi za tym iść jakiś komentarz, jakieś ćwiczenie do tekstu, które pomoże ci zapamiętać te zdania czy słówka, tak żebyś mógł coś z tym dalej zrobić. I na platformie będziesz mieć właśnie takie nagrania wideo, w których nie tylko tłumaczę język francuski, ale w których tłumaczę również, jak się uczyć.
No bo to jest czasami naprawdę bardzo niezrozumiałe i skoro tu jesteś, skoro mnie oglądasz, to pewnie dlatego, że no nie wiesz, jak się uczyć. <laughs> Po prostu. Konkretnie na platformie znajdziesz lekcje od zera, czyli od bonjour, od salut, ça va, poprzez takie dłuższe teksty, w których będziesz musiał już zacząć zapamiętywać całe zdania. Nauka z moim kursem to jest nauka na całych zdaniach i całych tekstach. Nie zdziw się, ale na platformie nie będziesz mieć fiszek do nauki słówek. Nie będziesz się ze mną uczyć słówek, ale będziesz się uczyć całych zdań. Jak powiedzieć u lekarza, co powiedzieć u lekarza, albo co powiedzieć w piekarni, w sklepie. Po prostu całe zdania, całe teksty. Niestety, ale zobacz, ludzie na ulicy nie mówią słówkami. Więc ty też nie możesz się uczyć pojedynczych słówek, tym bardziej, że są takie słowa, które zmieniają swoje znaczenie w zależności od zdania. Więc no niestety, bardzo mi przykro, ale to będzie nauka dosyć intensywna dla osób, które naprawdę są zdecydowane na to, żeby zacząć mówić po francusku. I taka bardzo ważna rzecz to to, żeby się uczyć po kolei. Lekcja po lekcji. Najlepiej codziennie, choćby to miało trwać 5 minut, minutkę, dwie, nieważne. Najważniejsze, żeby się uczyć po kolei. I kurs jest tak zrobiony, że wystarczy, że będziesz się uczyć po kolei. Będziesz klikać do następnej lekcji i następnej lekcji. Kurs jest tak zrobiony, żeby jedna lekcja wynikała z drugiej. Więc jeżeli chcesz mieć dobre rezultaty, no to oczywiście musisz się uczyć po prostu po kolei, także tu na ten temat nie ma dużo do powiedzenia. Zajrzymy sobie teraz konkretnie do środka platformy, żebyś miał albo miała jakąś większą, lepszą wizję tego, jak ta nauka będzie wyglądała. Zobacz, tutaj pokazuję Ci, jak ta platforma wygląda w środku. Pierwsza rzecz to po lewej stronie widzisz, będziesz mieć taki spis treści z różnymi zadaniami do zrobienia. I tak naprawdę wystarczy, że będziesz uczyć się według tego spisu treści, po kolei, lekcja po lekcji, jedna po drugiej.
Czasami w niektórych lekcjach będziesz mieć nagranie wideo, w którym tłumaczę, co trzeba zrobić, ewentualnie jak. Czasami w niektórych lekcjach będziesz mieć polecenie napisane po francusku i po polsku i trzeba będzie wykonać jakieś zadanie. Na ogół te zadania polegają na tym: przeczytaj, przepisz, zapamiętaj, przeczytaj jeszcze raz, przetłumacz na francuski. To są tego typu zadania nastawione na praktykę. W kursie będziesz mieć również bardzo dużą ilość tekstu. Tekstu, z którego trzeba będzie zapamiętać dużą ilość zdań. Zobacz przykład tekstu. Ja nie chcę Cię uczyć języka francuskiego w sposób taki klasyczny, gramatyczny, bo to niestety na początek nie jest najlepszym rozwiązaniem. Jest to zbyt techniczne podejście. Można to zrobić w sposób bardziej konwersacyjny. I takie teksty jak ten, który teraz widzisz, takie teksty będziesz dostawać. Będziesz je czytać, będziesz je słuchać, będziesz je czytać. Do takiego tekstu dostaniesz jakieś zadania, pytania, coś trzeba będzie napisać, coś trzeba będzie powiedzieć, a później trzeba będzie się wykazać znajomością tych zdań. Trzeba będzie je przetłumaczyć z języka polskiego na francuski. Na przykład, bo tylko w ten sposób, ucząc się na pamięć całych fraz, tylko w ten sposób zaczniesz mówić po francusku.
Nie trzeba tego robić w sposób gramatyczny, jak to ma miejsce w wielu, wielu książkach. To niestety nie jest metoda dopasowana do potrzeb Polaków, którzy mieszkają we Francji i muszą iść do pracy po francusku. Także będziesz mieć dużą ilość tekstu i dużą ilość pracy z tekstem. Tak naprawdę kurs, który Ci tu pokazuję, to jest tak naprawdę ten sam kurs, te same teksty, te same zadania, ta sama kolejność ćwiczeń, jak to, co daję uczniom na zajęciach ze mną, indywidualnych albo grupowych. Trudno to nawet porównać do aplikacji, bo w aplikacjach tak naprawdę uczysz się słówkami. Tu nie będziesz się uczył słówkami. Tu będzie nauka no, na całego, <laughs> na całych tekstach, na całych zdaniach. Jedno po drugim, lekcja po lekcji, tak jakbyś przyszedł, przyszła na normalny kurs języka francuskiego. No, różnica polega tylko na tym, że będziesz się uczyć sama. Co nie znaczy, że ja do ciebie nie zapukam i nie skontroluję twoich efektów nauczania, bo zależy mi na tym, żeby tak dopracować ten kurs, żeby był perfekcyjnie dopasowany do potrzeb osób, które uczą się same, mieszkają we Francji i muszą z tym francuskim iść w życie. Także będę się z Tobą regularnie kontaktować również po to, żeby zobaczyć, jak się uczysz, jakie masz obiekcje, jakie masz propozycje i co dopracować w kursie, żeby był jeszcze lepszy. Wchodząc w pracę ze mną, nastaw się na to, że może będzie to trochę trudne na początku, będzie dużo informacji, ale gwarantuję to każdej osobie, jeżeli będziesz robić tak, jak ci pokażę, w takiej kolejności, jak ci pokażę, jeżeli dasz z siebie wszystko, to zobaczysz spektakularne efekty. Naprawdę w 3 miesiące zaczniesz mówić po francusku. Ale to będzie wymagało pewnej samodyscypliny. Myślę, że to jest jasne. Myślę, że to nie podlega żadnej dyskusji, no bo wszyscy dobrze wiemy. Na nikogo wiedza nie spadnie z nieba i trzeba będzie się trochę postarać.